Masz, Natasza, tu ją weź, trzymaj. I tata zrobi zdjęcie.
No i
No już.
I włóż ją tutaj do tego.
Z powrotem do domku ją włóż.
już?
Tak.
Przemek, ślimaczka, to ślimaczkę i tu włożymy, może sobie to...
Włóż ją tam. Ona chce już spać, wiesz?
Ale tu miałeś swój domek, gdzie uciekasz? Tu masz domek, tu masz domek.
Ona już chce uciec.
Tu masz domek, o, tu sobie masz.
No, żeby mogła wyjść.
No to tu.
No.
Idziemy. Mam nadzieję, że
Żeby postawiła znak uwaga żaba, nie? Bo